W ostatnim materiale dowiedzieliśmy się, że istotą kontroli jakości jest sprawdzanie cech wyrobu celem potwierdzenia jej zgodności ze specyfikacją. Proces ten jest wykonywany zgodnie z wcześniej ustaloną listą punktów kontrolnych. W QSense wiemy, jak ważne jest zapewnienie odpowiedniego przepływu danych w procesie. Dlatego stworzyliśmy system QWall, tarczę w walce z niezgodnościami. Dziś skupimy się na jednej z funkcjonalności QWall, zapewnieniu odpowiedniej krokowości działania oraz traceability. Kontrola jakości może być żmudnym zajęciem, które prowadzi do uchybień w pracy kontrolera. Najbardziej popularne źródła błędów to punkt kontrolny, który zajmuje dużo czasu, powtarzalność wykonywanych czynności prowadząca do nieuwagi, zmęczenie, wyśrubowana norma, rutyna i sprawdzanie punktu kontrolnego na oko. QWall prowadzi kontrolerów jakości przez proces przy wykorzystaniu przejrzystego i łatwego w obsłudze interfejsu. Dzięki niemu wszelkie błędy, które mogą wkraść się specjalistom podczas pracy, są wyeliminowane. QWall zapewnia odpowiednią kolejność w procesie, nie tylko na poziomie kontrolera jakości. Pozwala na raportowanie uzgodnionych z klientem wskaźników w czasie rzeczywistym. Dotyczy to również trakowania historii skontrolowanych wyrobów. Każdy sprawdzony element jest opisywany przez naszych pracowników przy pomocy specjalnego urządzenia. Wyrób jest skanowany, a następnie przypisywane są mu parametry wynikające z przeprowadzonej inspekcji. Dzięki temu nasi partnerzy mają możliwość dokładnego sprawdzenia np. wyniku kontroli, opisu znalezionych nieprawidłowości, zdjęć wyrobu i ewentualnych defektów, daty kontroli, rodzaju sprawdzanego wyrobu, danych inspektora jakości, który dokonywał kontroli. Online, na komputerze, tablecie lub smartfonie. Jeśli interesują Cię zagadnienia z zakresu kontroli jakości, wejdź na qsense.pl.